Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to gra Pokémon Labirynt, świecący w ciemności. I jest to gra od 7 lat i od 2 do 4 osób. W pudełku mamy instrukcję aż w 5 językach. 4 pionki graczy, żółty, czerwony, niebieski i zielony. Mamy również 24 żetony Pokeball z różnymi Pokemonami. Plansza, po której będziemy się poruszać. 12 nocnych Pokemonów, które świecą w ciemności, 3 żetony punktów oraz 34 kafelki labiryntu. Przygotowanie do gry jest bardzo proste. 24 Pokemony sobie tasujemy i rozdajemy porówno naszym graczom. Czyli jak gramy w dwie osoby, to każdy gracz otrzyma 12 Pokemonów, które będzie musiał zdobyć. Tutaj tasujemy kafelki labiryntu i za chwilę będziemy musieli ułożyć właśnie labirynt na naszej planszy. Póki co odkładamy właśnie nocne Pokemony oraz 3 żetony punktów, bo ich będziemy używać w wariancie z świecącymi Pokemonami. I jeszcze wybieramy nasze pionki. Ja sobie zagram tym razem zielonym, a więc dam go tutaj na te pole. A mój przeciwnik zagra sobie niebieskim, czyli weźmie sobie tę kaczuszkę i da tutaj. I jak już przygotujemy nasz labirynt, to wtedy zostanie nam jeden kafelek i tym kafelkiem będziemy przesuwać właśnie nasz labirynt, żeby poruszać się po tym labiryncie. I zwróćmy uwagę, że mamy tutaj takie strzałki i tylko w tych miejscach możemy wsuwać nasze kafelki, żeby przesuwać pozostałe kafelki, bo my będziemy robić wszystko, żeby nasze Pokemony zdobyć. Czyli będziemy tak układać labirynt, tak przesuwać ten labirynt, żeby dostać się do naszych Pokemonów. A więc ukradkiem sprawdzamy, jaki mamy Pokemon. Tutaj pierwszy gracz musi zdobyć tego Pokemona, a więc będzie musiał się dostać tutaj, bo to jest ten Pokemon. I sobie go właśnie próbujemy zdobyć. W wariancie z dziećmi możemy właśnie mieć odsłonięte te Pokemony, ale wtedy też nasz gracz wie, jakiego mamy Pokemona do zdobycia, więc może nam ten labirynt psuć, żebyśmy się nie dostali do tego Pokemona. Więc w wariancie normalnym patrzymy tylko, jakiego mamy Pokemona do zdobycia, czyli przykładowo drugi gracz musi się dostać tutaj i następnie zasłaniamy tego Pokemona i musimy zrobić wszystko, żeby się właśnie dostać do tego Pokemona. I właśnie w swojej turze zawsze mamy jeden kafelek, który będzie wypchnięty przez pozostałe kafelki. I załóżmy, że pierwszy gracz chce się właśnie dostać do tego Pokemona, a więc będzie chciał przesunąć może go troszkę w dół. Czyli damy to w ten sposób. I teraz został wypchnięty ten kafelek. I ten kafelek będzie przekazany drugiemu graczowi. I my teraz spróbujemy zrobić ruch, żeby dostać się do naszego Pokemona. A jeśli nie będziemy w stanie się do niego dostać, bo tutaj nieprzerywaną drogą musimy się do niego dostać, czyli tutaj mój kotek poszedłby tutaj i już więcej nie byłby w stanie się poruszyć, ponieważ tutaj się ucina droga. Nie da się już dostać do góry, bo tak się nasza droga ułożyła. I teraz kolejna właśnie drugiego gracza, on bierze ten kafelek i zastanowi się, gdzie go wsadzić, żeby się dostać do tego Pokemona. No on akurat jest blisko tego swojego Pokemona, więc miejmy nadzieję, że łatwo się do niego dostanie. Postara się to może wsunąć tutaj i ruszy się tu do góry. I tutaj jeszcze w bok. Też ma drogę uciętą, więc więcej się już ruszyć nie może. I teraz ten kafelek został wypchnięty. A więc teraz ten kafelek pierwszy gracz będzie chciał użyć, żeby dostać się do swojego Pokemona, który jest tutaj. A więc spróbujemy może wepchnąć ten kafelek tutaj znowu. O. I teraz został ten wypchnięty i z niego będzie korzystał drugi gracz. A my spróbujemy się poruszyć gdzieś. No teraz możemy się poruszyć tutaj na tego Pokemona. I więcej już nie mamy możliwości ruchu. I teraz drugi gracz weźmie ten kafelek i w dalszym ciągu próbuje zdobyć tego Pokemona. Próbuje może wsadzić ten kafelek tutaj. O, i w ten sposób no, utworzył tu jakąś drogę, ale nie ma teraz jak się tam dostać. Bo mógłby się wrócić tutaj albo tutaj zostać. Załóżmy, że się wrócimy tutaj. I teraz został ten kafelek wypchnięty i pierwszy gracz będzie ten kafelek używał teraz, żeby się dostać do swojego Pokemona w tym kierunku, go wsadzić. Nasz kotek też się poruszy. Czasami nam tutaj coś blokuje. O, nasz kotek się tutaj poruszył, ale dalej widzę, że mamy tę drogę dosyć uciętą. Możemy się teoretycznie tutaj wrócić, aż, bo jest ciągłość drogi. Ewentualnie pójdziemy tutaj na tego Pokemona. O, tutaj pójdziemy. I teraz kolejny kafelek został wypchnięty, szukamy go. Tutaj został wypchnięty. To teraz drugi gracz postara się wreszcie dostać do tego swojego Pokemona, czyli przesunie tutaj sobie. I to był bardzo dobry ruch, ponieważ teraz ta nasza niebieska kaczuszka może sobie iść tutaj, tutaj i tutaj, czyli zdobył swojego Pokemona. A więc ten Pokemon jest zdobyty, możemy go odsłonić i dać sobie gdzieś tu z boku. I teraz ukradkiem patrzy, jakiego ma kolejnego. Taki pomarańczowy Pokemon. To go zasłaniamy i widzimy, że on znowu na szczęście nie jest aż tak daleko od nas. Tutaj pierwszy gracz ma gorszą sytuację i tutaj jest jedna losowość właśnie w tej grze, że możemy akurat mieć Pokemony, które są bardzo od nas oddalone, a nasz labirynt jest bardzo pomieszany. Więc teraz nasza kaczka będzie chciała się dostać tutaj. I teraz pierwszy gracz ma taki kafelek i będzie chciał go wsunąć tutaj. I miejmy nadzieję, że coś mu to da. I patrzymy, nasz kotek ma na szczęście drogę wolną, czyli może się dostać do Pokemona, którego ma do zdobycia. I świetnie, czyli go odsłaniamy, on już jest zdobyty. I patrzymy, jaki mamy następny. O, taki Pokemon, czyli go od razu szukamy, gdzie on się znajduje. I on się znajduje tutaj. A wypchnięty kafelek jest tutaj. Czyli teraz nasza kaczuszka ma ruch i ona chce się dostać, przypominam, do tego Pokemona. Czyli damy może to tutaj, ale ona ma nadal zatkaną drogę tutaj. Także będzie musiała się jakoś wydostać. I teraz kafelek wypchnął się tu, a nasz kotek chce się dostać teraz tu. I załóżmy, że sobie tutaj wsadzimy ten kafelek, a naszego kotka poruszymy bliżej, czyli gdzieś tutaj.
Ewentualnie możemy go dać tutaj, bo to jest też ciągła droga. I teraz Magikarp sobie wyleciał i nasza kaczuszka będzie chciała go użyć. I drugi gracz właśnie wsunie go sobie tutaj, popchnie do góry niebieską kaczkę. I ta kaczka ma teraz drogę do swojego Pokemona, a więc zdobywa drugiego Pokemona. I patrzymy. Teraz ma jakąś żyrafę, więc szukamy tej naszej żyrafy. I ta żyrafa jest tutaj. Ale teraz jest kolej na pierwszego gracza, który weźmie sobie ten kafelek, który wypadł. No spróbujemy może go w ten sposób popchnąć. I dalej, może, nie, dalej nie może się właśnie ruszyć, niestety. Pójdziemy sobie tu do góry. Następnie wypchnięty kafelek i teraz kaczuszka szuka żyrafy. Także zrobimy to w ten sposób, że wepchniemy z tej strony kafelek. Czyli wbrew pozorom, jak widzicie, nie jest to takie łatwe, bo wydawało się, że to jest takie proste, że sobie tylko przesuniemy i szybko pewnie się dostaniemy do tego naszego Pokemona, a to jest no nieprawda, bo ja sama byłam zaskoczona, że jednak trzeba tu troszkę pokombinować, trzeba wiedzieć, w jakim miejscu coś popchnąć, gdzieś sobie popsujemy drogę, gdzieś sobie naprawimy drogę, potem może się okazać, że kolejny Pokemon będzie gdzieś na samym końcu i my znowu będziemy musieli z jednego rogu do następnego rogu się dostać, bo w takiej kolejności właśnie odsłaniamy nasze Pokemony, żeby je zdobyć. I teraz pierwszy gracz próbuje może tak wsunąć kafelek i udała mu się dostać do Pokemona, czyli pójdzie sobie tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. I kolejny Pokemon jest zdobyty i od razu patrzymy, jakiego mamy następnego. I mamy taki obrazek i ten Pokemon jest tutaj. No i ten kafelek będzie znowu używał drugi gracz. Koniec gry następuje wtedy, gdy któryś z graczy zdobędzie wszystkie swoje Pokemony, nawet w tym samym momencie może to się wydarzyć, ale jeszcze musimy wrócić na nasze pole startowe, czyli zdobyliśmy wszystkie nasze Pokemony, które mieliśmy i musimy teraz wrócić na nasze pole startowe, czyli w przypadku naszego zielonego kota będzie to te pole. Czyli przykładowo gdzieś tam byliśmy, to był przykładowo nasz ostatni Pokemon, albo tak poprzestawialiśmy nasz labirynt, że nasz kotek znalazł się w tym miejscu i on teraz po przesunięciu właśnie jakiegoś tam kafelka, przykładowo tutaj, bo zawsze musimy ten kafelek wsadzić. Nie może być sytuacji, że zrobimy sobie ruch i tego kafelka nie wsadzimy. Zawsze musimy ten kafelek, który wypchnął nam nasz przeciwnik, czyli osoba, która była po naszej prawej stronie, bo gramy w kierunku ruchu wskazówek zegara i gramy od 2 do 4 osób i zawsze ten kafelek, który nam wypchnie osoba, która była przed nami, to musimy zawsze ten kafelek gdzieś wsadzić i dopiero potem wykonać ruch. Czyli przykładowo ja wykonałam ruch, ale tak czy siak to nie zmienia mojej sytuacji, bo już dostałam się teraz na moje pole startowe i w tym momencie wygrałabym rozgrywkę. W grze Pokemon Labirynt, Świecący Labirynt, mamy jeszcze drugi wariant gry, w którym używamy naszych właśnie świecących w ciemności Pokemonów i używamy również 3 żetonów punktów. Musimy przygotować naszą rozgrywkę tak jak w podstawowym wariancie, czyli nasze pionki są na naszych polach startowych, labirynt sobie w losowy sposób właśnie układamy z naszych kafelków. Nie możemy wiedzieć, jakie się punkty znajdują pod tymi żetonami punktów. I w rozgrywce dla 2 i 3 graczy każdy gracz otrzymuje 4 Pokemony zwykłe i 4 Pokemony świecące, czyli tak jak tutaj i tutaj, po 4 Pokemony. Natomiast w rozgrywce dla 4 graczy każdy otrzymuje po 3 Pokemony zwykłe i 3 nocne żetony.
i 3 nocne żetony Pokeball. Czyli w rozgrywce dla 4 graczy mielibyśmy tylko 3 zwykłe Pokemony i 3 Pokemony świecące. I oczywiście je sobie układamy odsłonięte w przypadku właśnie tych nocnych Pokemonów, natomiast te tasujemy i odwracamy. I ten gracz tak samo robi, czyli odwraca te Pokemony, a te nocne układa obok siebie, żeby były widoczne. Ale że ja przygotowałam rozgrywkę dla dwóch graczy, bo mamy dwa pionki, to otrzymujemy 4 Pokemony i 4 świecące Pokemony. W tym wariancie przebieg gry różni się troszeczkę i składa się z dwóch etapów, z etapu dziennego i z etapu nocnego. I najpierw zdobywamy te Pokemony dzienne, a później będziemy zdobywać te Pokemony nocne, jak już zgasimy światło. A więc jeśli jakiś pierwszy gracz zdobędzie wszystkie swoje Pokemony, a następnie dotrze na pole startowe, wygrywa ten etap dzienny, a drugi gracz przykładowo będzie miał zdobyte dwa Pokemony i na przykład nie zdążył tych dwóch pozostałych zdobyć, a więc te dwa Pokemony mu przepadają. Ale nie ma się czym przejmować, bo jeszcze może się zmienić zwycięzca, gdyż będziemy przechodzili do etapu nocnego. Więc w tym momencie będziemy gasili światło i będziemy zdobywać te nasze nocne Pokemony. I teraz w tym etapie nocnym staramy się zapamiętać te nasze sylwetki naszych Pokemonów. Następnie je odwracamy. Tak jak mówiłam, gasimy światło, żeby były lepiej widoczne te właśnie świecące Pokemony. I gramy w ten sam sposób, czyli gdzieś tam wpychamy kafelek, poruszamy się naszym pionkiem, jeśli jest to możliwe, i zdobywamy te nasze świecące w ciemności Pokemony, które mamy oczywiście tutaj na naszych Pokebalach, bo staraliśmy się je właśnie zapamiętać. I właśnie będziemy docierać do tych świecących w ciemności naszych Pokemonów. I pierwsza osoba, która zdobędzie wszystkie swoje Pokemony świecące w ciemności i oczywiście jeszcze dotrze na swoje pole startowe, czyli jak już zdobędzie wszystkie swoje Pokemony i cofnie się na swoje pole startowe, to wtedy zdobywa jeden z żetonów dodatkowych punktów zwycięstwa. Czyli na przykład wybiera ten i to są 3 punkty, zabiera do siebie gracz i na koniec gry będą się również liczyły te punkty. Następnie przechodzimy do liczenia punktów i tutaj każdy Pokémon dzienny daje nam 1 punkt, a każdy zdobyty Pokémon nocny daje nam 2 punkty, czyli tutaj byłby 1, 2, 3, 4 punkty i 5, 6, 7, 8 punktów, bo przykładowo ten gracz zdobył 2 Pokémony świecące w ciemności i 4 Pokémony te nasze dzienne. I teraz przykładowo byśmy przyszli do tego gracza, a ten gracz załóżmy, że zdobył 2 Pokémony dzienne, ale zdobył też 4 Pokémony nocne, czyli tutaj zdobyłby 1, 2, 2 punkty i tutaj jeszcze raz, 2, 4, 6, 8, czyli 8, 9, 10 punktów by zdobył i jeszcze za to, że on tego jako pierwszy dokonał, czyli brał sobie jeden z 3 żetonów dodatkowych punktów, to odsłania te punkty i jeszcze dodatkowo 3 punkty, czyli razem 13 punktów. I tutaj ten drugi gracz by zwyciężył właśnie rozgrywkę w świecący labirynt w tym wariancie gry.
bo zdobyłby największą liczbę punktów po naszej właśnie rundzie, gdzie zdobywamy najpierw dzienne Pokemony, a później zdobywamy nasze nocne, zapamiętane Pokemony. I pierwsza osoba, która właśnie zdobędzie w etapie nocnym wszystkie swoje nocne Pokemony i dotrze na swoje pole startowe, wybiera sobie jeden z właśnie dostępnych tych punktów. On sobie wybrał ten żeton, który dał mu 3 punkty i następuje podliczanie właśnie punktów i gracz z największą liczbą punktów wygrywa grę Pokémon Labirynt, Pokémon Świecący Labirynt. W przypadku remisu wygrywa osoba, która ma przed sobą najwięcej żetonów Pokeball. A jeśli nadal mamy remis, to wygrywają wszystkie osoby z najwyższą liczbą punktów. Tutaj jest jeszcze taka wskazówka, że ta świecąca farba naświetla się właśnie w takim mocnym świetle się naświetla i te nasze Pokemony później w ciemności bardzo ładnie świecą. Nie ma problemu, żeby je rozpoznać. Tutaj na przykład Gengar, jeden z naszych ulubionych Pokemonów. I to może być fajna zabawa dla dzieci, że grają sobie dosłownie po ciemku, przy zgaszonym świetle w grę Pokémon. Dziękuję za uwagę. A to była gra Labirynt Pokémon świecący w ciemności.